Tak właśnie, słyszycie, cały czas tłukło i cały czas tłucze pan listonosz. Dam trochę ciszej, panie Ewo, przepraszam. Cały czas listonosz normalnie tłucze, tłucze, co tu robić, ani spać, ani się położyć. Otwierać, otwierać paczki, otwierać paczki od was. O, proszę bardzo, to na przykład dostaliśmy taką nową maskotkę porannego programu Wstawaj, nie udawaj, takie zwierzątko. Jutro będziemy nagradzać prezentami, nagrodami. Tu przyszła nieprzyzwoita zapalniczka, właściwie nie wiem, czy bardziej napalony jest ten, kto stoi z przodu, czy ten, kto jest z tyłu. Najważniejsze, że słuchacz się nas w tej sprawie odezwał i dwie tajemnicze białe fiolki, a właściwie fiolki z bezbarwną cieczą, której nie mamy odwagi wypić. No chyba że jutro w porannym Wstawaj, nie udawaj w RMF MAXX. Tyle wszystkich przyjemności w zabawie prezent za prezent, a tu jeszcze widzicie ciąg dalszy, co się dzieje, to chyba najdroższy obraz na świecie, przynajmniej taki wygląda, dla nas znaczy naprawdę wiele. Jeszcze zdążymy parę nagród rozdać, jeszcze zdążycie parę prezentów wygrać, więc słuchajcie koniecznie Wstawaj, nie udawaj po 7:00.